Robimy kiszkę ziemniaczaną. Potrzebujesz ziemniaki, cebulę, boczek, olej. Do wersji z boczkiem cayenne, rozmaryn, cząber, tymianek, majeranek, sól i pieprz. Do wersji czosnkowej czosnek staropolski, rozmaryn, tymianek, sól i pieprz. No i jelita. Obierz teraz ziemniaki. Yy, za dużo tego. Weź blender. Rozdrobnij trochę ziemniaki. I miel na drobnym sitku. Pozbądź się nadmiaru wody. Podziel na dwie części. Obierz i pokrój cebulę. Pozbądź się skóry z boczku i pokrój drobno. Usmaż cebulę i boczek. Do wariantu czosnkowego dodaj połowę cebuli i przyprawy. Następnie wymieszaj. Do wariantu z boczkiem dodaj resztę cebuli, boczek i przyprawy. Również wymieszaj. Nałóż tuleje bez sita i noża. Na to naciągnij namoczone jelito. To lepiej pokazywałem w filmie o kaszance, który podpinam w rogu. I nadziewaj. Wyrównaj. Następnie zapętaj serdelki. Kiedy woda się gotuje, wyłącz palnik i parz kiszkę dziesięć minut. I ma! Nie, jeszcze nie koniec. Rzuć to na ogień. Pozdrawiam kolegę Łabędzia.
I teraz to masz! Chrupiąca skórka z wierzchu, soczysta czosnkowa lub niezmiernie boczkowa w środku. Idealny dodatek, jak i pełne danie. Na każdym ognisku pomiędzy kolejną puszką soku będzie jak znalazł. Jeszcze tylko zostaw suba i lajka. Widzimy się. Hej!